Radek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę nie naklejać.
Dobry.
Proszę, nie wolno tego naklejać.
Proszę, proszę pana.
Nie, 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 ale
Ale pan nie słuchał.
Pan nie Pan nie słuchał.
Ale dobrze, ja, ja zadzwonię. Pan usłyszy.
Zaraz pan usłyszy.
Zanim przejdziemy do filmu,
poprosimy Cię o chwilę uwagi.
Czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z Waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Przed wejściem do ambasady Ukrainy. piątego maja, godziny południowe. Mam tutaj starannie zabezpieczoną i z pietyzmem złożoną flagę ukraińską, która została zabezpieczona na prośbę licznie zgromadzonych mieszkańców Białej Podlaskiej parę dni temu. Dziś pierwsza okazja, żeby tę flagę przekazać do najbliższej placówki konsularnej. W poprzednich dniach, wiecie Państwo, wszyscy mieli wolne. Majówka, ta majówka wykorzystywana także przez konsulat ukraiński w Lublinie. A zatem dziś pierwsza okazja, z której korzystam, żeby postawić kropkę nad i i spuentować tę akcję. Dzień dobry, Grzegorz Braun, poseł Polski do Parlamentu Europejskiego. Chciałbym przekazać Państwu flagę Ukrainy, którą zabezpieczyłem kilka dni temu w Białej Podlaskiej.
Pokazuję tutaj taki znaczek, wiecie Państwo. To jest dokument, który dostają, dostają cepy. Cepy, czyli członkowie Europejskiego Parlamentu, w tamtym języku mepy, Members of Parliament, European Parliament. I to, i to jest plastikowa karta, która umożliwia mi poruszanie się w moim, w moim miejscu pracy dorywczej, jaką z woli rodaków wykonuję od paru kwartałów tam w Parlamencie Europejskim. W tym tygodniu się tam nie wybiorę, bo, bo yy, raz, yy, że jestem yy, wykluczony z udziału w posiedzeniach plenarnych, z których kolejne właśnie dziś się zaczyna w godzinach popołudniowo-wieczornych, a dwa, kampania prezydencka jest jednak priorytetem i praca tutaj w kraju jeszcze, jeszcze przez te najbliższe tygodnie jest najważniejszym z moich obowiązków. Także pod moją nieobecność zapewne w dniu jutrzejszym będzie tam głosowane właśnie na posiedzeniu plenarnym uchylenie mojego immunitetu poselskiego, europoselskiego. To taki niuans, że immunitet się uchyla, nie zdejmuje, nie pozbawia się immunitetu tak w ogóle, tylko się go uchyla do konkretnej sprawy. I w moim przypadku chodzi o ten cały pakiet hanukowo-choinkowo-mikrofonowy sprzed półtora roku, to znaczy sprawy jeszcze dawniejsze, ale zostały wzięte przez prokuraturę na polecenie z góry, polityczne ponaglenie z samej góry. To zostało wzięte na warsztat i ulepiono taką pigułę. Jednakowoż, jednakowoż akt oskarżenia do tej pory nie powstał. Prokuratura nie wykorzystała tych, tych miesięcy, które upłynęły, zanim z racji wyboru, który nastąpił przed rokiem, nabyłem ten mój nowy immunitet, bo wcześniejszy immunitet posła na Sejm Rzeczpospolitej był uchylany w styczniu chyba, czy na przełomie stycznia i lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No to takie Michałki, szanowni państwo. Jeszcze raz zadzwonimy, bo widać, że tam jakieś procesy myślowe dłużej trwają.
Że kamera pokaże, że dobrze tutaj dzwonimy. To jest właściwy adres. Tak? Konsulski Widził Poselstwa Ukrainy w Polsce. Ciekawa rzecz, że nie ma tutaj informacji w języku polskim, co mogłoby być dla niektórych przydatne. Ja jestem człowiekiem starej daty, jestem dzieckiem P R L-u, więc uczyłem się cyrylicy. Niestety z dziecięcej głupoty yy, ospale, opieszale i niechętnie się uczyłem, no ale czegoś tam się nauczyłem, więc te literki potrafię przeczytać, ale pewnie większość, zwłaszcza młodszych ode mnie rodaków, już by sobie z tym nie radziła. W związku z tym ciekawe, ciekawe czy muszę to sprawdzić, czy placówki konsularne podlegają ustawie o języku polskim. No nawet jeśli nie podlegają ustawie o języku polskim, to powinny podlegać zdrowemu rozsądkowi, a zdrowy rozsądek podpowiada, że skoro jesteśmy w Polsce, to warto byłoby też po polsku się oflagować.
Trzeci raz. Teraz nie, nie podnieśli słuchawki w ogóle.
No dobrze, nie mamy za wiele czasu, bo mamy kolejne zobowiązania. Czy mamy jakąś lasotaśmę może w aucie, żeby przylepić im to tutaj na drzwiach? Proszę sprawdzić.
U mnie w walizce za siedzeniem kierowcy.
No, poprosimy policję, żeby dopilnowała, prawda? Jest, jest, są funkcjonariusze policji, jest jeden pojazd policyjny, drugi pojazd policyjny. Tak, jest bezpiecznie.
Tutaj?
Panowie i panie, proszę o pomoc. Proszę o pomoc. Proszę przywołać kolegę.
Cały film widzieli, tylko rączka ewentualnie jak będzie go zniszczona, tak? My to zniszczyliśmy, to rączka jest też.
Zaczekamy na policjantów.
Można prosić? Możemy prosić?
Proszę o pomoc.
Czym możemy pomóc?
Możecie Państwo dopilnować tylko tyle i aż tyle.
Tak.
Informuję, co uczynię, ponieważ po pierwszym dzwonku i po tym, jak odezwał się jakiś męski głos z drugiej strony, ja przedstawiłem się i wylegitymowałem. Czekam tu już kolejną minutę, nie mam czasu, żeby, żeby czekać kolejny kwadrans. Zostawię tutaj ukraińską flagę, która, jak Państwo widzicie, jesteście świadkami, jest tutaj starannie złożona i to jest właściwy adres.
Tak jest.
Między nami mówiąc, tu powinny się znaleźć wszystkie ukraińskie flagi, którymi bezprawnie i bezsensownie poobwieszana jest cała Polska. Więc zostawiam tę flagę i liczę na to, że Państwo dopilnujecie tego, żeby ona dotarła do rąk właściwych adresatów.
Proszę?
Radek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę nie naklejać tutaj nic.
Dobry.
Proszę, nie wolno tego naklejać.
Proszę pana.
Proszę,
Nie, nie,
Proszę pana.
pro, proszę pana,
nie, ale...
Ale pan nie słuchał,
pan nie
Ale dobrze,
pana nie było tutaj.
słuchał.
ja, ja zadzwonię. Pan odklei to?
Pan nie słuchał, zaraz pan usłyszy.
Dobrze. Dobrze.
Trzy razy dzwoniłem do tej placówki dyplomatycznej.
Dobrze.
Za pierwszym razem odezwał się jakiś głos.
Ja rozumiem. Dobrze, ja zaraz zadzwonię.
Ja się grzecznie przedstawiłem i poinformowałem, jaką mam sprawę.
Poczekaj, poczekaj pan, dobrze?
Panu też się przedstawiam formalnie. Halo? Halo?
Tak, widzę.
No. I państwo pilnujcie, żeby tej fladze się nic złego nie stało. Bezpiecznej służby życzę. Wszystkiego dobrego.